Piekła. Dusza to piekło.
No i powiedz, a jak...
Pał. A jak pał, taką rzeczą mnie miał. Taką pał.
<laughs> Jaka minka. A jak?
Pał.
<laughs> Co to? <laughs> Świeci w oczy. <laughs> Ale robisz minki.
O takie.
Takie. Wyłączamy światełko?
Nie.
Nie? Brzuszek? A zrób groźną minę. O, jaka groźna mina! <laughs> Sio.
Co?